Kanał Kroniki Tajemnic zaprasza na kontynuację cyklu zatytułowanego Śladami Danikena. W czwartej części siódmego sezonu zajmiemy się czwartym rozdziałem pozycji W imieniu Zeusa. Korzystając z okazji zachęcamy do zasubskrybowania kanału w oczekiwaniu na nadchodzące nowości. Zapraszamy! Rozdział 4. Zamieszanie wokół Troi. Gdy wschód słońca na zachodzie, kompas winien sprawdzić człowiek. Przysłowie ludowe. Pod koniec VIII wieku przed Chrystusem żył w Grecji poeta, którego zna cały świat, ale nikt nie potrafi powiedzieć o nim nic pewnego. Nazywał się Homer i jest autorem fantastycznych epopej Iliady i Odysei. Dzięki badaniom udało się ustalić, że Homer pochodził z Jonii w Azji Mniejszej i prawdopodobnie wędrował po Grecji jako pieśniarz, a na dodatek biedak był podobno ślepy. Wieczną zagadką pewnie pozostanie, skąd ślepy wędrowny pieśniarz wziął szkielet, czyli poufne informacje do swych wspaniałych eposów. Iliada i Odyseja obejmują łącznie 28 tysięcy wersów, całkiem nieźle jak na ślepego poetę. Dopiero Homer miał zainaugurować grecką poezję, stoi on na początku literatury greckiej, od niego zaczyna się historia europejskiej duchowości. Ale nawet ślepy geniusz nie zmyślał dowolnie swoich historii. Zdaniem fachowców pisemną wersję jego eposów poprzedza długa tradycja, lecz za tym rdzeniem kryje się prastary przekaz baśniowy. O cóż chodzi w tych prastarych baśniach? W Iliadzie opisuje się walki, dziwną broń i bohaterskie czyny, w których uczestniczyli bogowie i ludzie. Czytamy w ósmej księdze o latających rumakach, a one pomknęły ochotnie wskroś przestworzy pomiędzy gwiaździstym niebem i ziemią. Dzięki mgle te boskie zwierzęta stają się w dodatku niewidzialne. Oto przybywa Posejdon, właściwie władca mórz, latającym zaprzęgiem, a woda nie tknęła osi spiżowej. Lubię takie bajki. Akcja obraca się naturalnie wokół miłości, obrażonego honoru i po części również wokół wojny trojańskiej. Inaczej w Odysei. Tu opowiada się w literackiej formie o budzących zgrozę przygodach Odyseusza. Wraz z towarzyszami walki zdobywa on w końcu Troję i po 20 latach wraca wreszcie na ojczystą wyspę Itakę. Cała akcja jest podporządkowana Odyseuszowi, on sam opowiada, w pierwszej osobie, o ciosach losu przeznaczonych mu przez bogów, a także o własnych bohaterskich czynach i trikach, które pozwoliły mu przeżyć. Filologowie dopatrują się w Odyseuszu dawnej postaci mitologicznej, a cała historia jest oczywiście raczej natury baśniowej. Nie stoi za nią, tak uważano przez długi czas, żadna rzeczywistość. Pogląd ten skorygował Heinrich Schliemann, który, z Homerem w ręku, odkrył Troję. Ale o tym będzie mowa później.
W odróżnieniu od Argonautiki nie chciałbym analizować Odysei. Na jej temat istnieje wystarczająco obszerna literatura. Chyba jednak muszę przedstawić pokrótce jej treść w celu zrozumienia tej poruszającej świat historii. Odyseusz jest królem Itaki. Wraz z towarzyszami wyrusza na podbój Troi. Powodem waśni było porwanie pięknej Heleny ze Sparty do Troi. W drodze powrotnej mała flotylla Odyseusza, składająca się pierwotnie z 12 łodzi, przeżywa jedną przygodę po drugiej. Najpierw wiatry przeganiają bohaterów z przylądka Maleją, którzy lądują potem na wyspie jednookich cyklopów. Jeden z nich, o imieniu Polifem, zamyka Odyseusza i jego towarzyszy w jaskini i pożera codziennie po dwóch. W końcu Odyseuszowi udaje się oślepić cyklopa za pomocą rozżarzonego pala i uciec z resztą załogi. Na marginesie, Cyklop zapytał Odyseusza o imię, a ten skłamał, mówiąc, że nazywa się Nikt. Oślepiony Cyklop wezwał na pomoc swoich kompanów i ryczał, że nikt wybił mu oko. W naszym stuleciu zastosowano ten podstęp w pewnym westernie, lecz nie sądzę, by widzowie domyślili się, od kogo pierwotnie pochodził ów pomysł. My Name is Nobody z Terencem Hillem. Odyseusz i jego załoga muszą następnie uporać się z uwodzicielskimi syrenami oraz z czarodziejką Kirke, która od razu zamienia całą załogę w świnie. Potem Odyseusz odwiedza królestwo Hadesa, świat zmarłych, gdzie może rozmawiać nie tylko ze swoją zmarłą matką, ale także z innymi sławnymi ludźmi, którzy już dawno pożegnali się z tym światem. W końcu statek musi przepłynąć między dwoma potworami, Scyllą i Charybdą. Charybda została ponoć kiedyś strącona gromem Zeusa do morza i odtąd 3 razy dziennie połyka i wypłuwa olbrzymie ilości wody. Nie ustępuje jej siostra Scylla. Opisywana jest jako potwór podobny do psa, chwytający i powoli pożerający żeglarzy. Od razu też porywa 6 ludzi Odyseusza. Reszta załogi dostaje się na wyspę Trinakię. Tam głodni mężczyźni zabijają kilka sztuk bydła, ale, niestety, zwierzęta należą do tytana słonecznego Hyperiona. Rozwścieczony Hyperion skarży się Zeusowi, a ten jednym piorunem roztrzaskuje statek. Utonęła cała załoga, ocalał tylko Odyseusz. Chwyta się paru desek, a po kilku dniach fala wyrzuca go na brzeg na wyspie Ogygia. Ogygia jest wyspą Kalipso, która mimo swego piękna mieszka w jaskini. Dogadza ona na potęgę Odyseuszowi i prosi go, by z nią został, a dzięki temu osiągnie nieśmiertelność.
Przez 7 lat Odyseusz zażywał słodkiego życia u Kalipso, ale w końcu znudziły mu się ciągłe pieszczoty. Przygnębiony przesiaduje na plaży i marzy o ojczyźnie. Wtedy przylatuje Hermes, który rozkazuje Kalipso uwolnić Odyseusza. Otrzymuje on potrzebne narzędzia, by mógł zbudować sobie tratwę, na której opuszcza gniazdo miłości. Ale bóg mórz Posejdon, którego syn, cyklop Polifem, został przez Odyseusza tak haniebnie przechytrzony, pędząc nad wodami na skrzydlatym rydwanie, wywraca jego tratwę. Odyseusz byłby się utopił, gdyby nie pozbył się pod wodą swych ciężkich szat. W 2 dni później zupełnie wyczerpanego fale wyrzucają na brzeg na wyspie Drepane. Z boską pomocą dociera w końcu, z przerwą na pobyt u pasterza świń, na wyspę Feaków, skąd wreszcie, po 20-letniej nieobecności, może popłynąć do Itaki. Takie są ogólne ramy tego bohaterskiego eposu. Ponieważ w Odysei i Iliadzie, podobnie jak w Argonautice, można również odnaleźć bardzo wiele danych geograficznych, świat naukowy zadawał sobie pytania, gdzie był Odyseusz? Na jakim morzu przeżywał swoje przygody? Gdzie leżą wymienione wyspy? Gdzie znajdziemy straszliwe potwory Scyllę i Charybdę? Sformułowano przeszło 100 poglądów, narysowano około 70 map, a każdy badacz Odyseusza był przekonany, że właściwie podążał śladem swego bohatera. W zależności od zapatrywań Odyseusz miał krążyć po Azji Mniejszej, opłynąć Wyspy Brytyjskie lub nawet trafić podczas swej tułaczki do Ameryki Południowej. Wrzucano także do jednego worka Odyseję razem z Argonautiką albo też tułaczka Odyseusza rozgrywała się zgoła poza naszą planetą. Najrozsądniejsze słowa, jakie napisano o Odysei, pochodzą od braci Hansa Helmuta i Armine Wolfów z Niemiec. Udało im się faktycznie zrekonstruować taką trasę podróży, w której poszczególne miejsca są skorelowane z czasem podróży i odległościami. Autorzy nie twierdzą przy tym, że Odyseusz z opowieści był tu czy tam, lecz jedynie, że rejs opisany przez Homera daje się bardzo sensownie odnieść do pewnej trasy w obszarze Morza Śródziemnego. Choć wyniki wieloletnich prac badawczych braci Wolf są absolutnie spójne i przekonujące, zastanawiam się, skąd ślepy Homer znał tak dokładnie trasę podróży. W Odysei wymienia się też z nazwy wyspę Kretę, nie wspomina natomiast o robocie Talosie. Czyżby Homer nie znał Talosa z Argonautiki? Może robot wydawał mu się istotą zbyt fantastyczną, zbyt naciąganą? Raczej nie wyobrażam sobie, by tak było, zważywszy na inne fantazje opisane w Odysei. Homer doszukuje się związku bogów z wszelkimi możliwymi sztuczkami czarodziejskimi, występuje u niego także latający rydwan Posejdona, ale nie ma złotego runa. Mimo całego przypisywanego bogom hokus pokus Odyseja nie zawiera żadnego science fiction w stylu Argonautiki.
Miejscem, o które toczą się boje w Iliadzie, jest Troja, lecz akurat tego miasta nie ma w geometrycznej sieci starożytnej Grecji. Czyżby nie było włączone do systemu prastarych boskich tras? Przecież wszyscy greccy historycy starożytności opisują los Troi, a oblężenie miasta miało mieć miejsce mniej więcej w latach 1994 do 84 przed Chrystusem. Troja musiała być bardzo stara, gdyż nazwa miasta wywodzi się od mitycznego bohatera Trosa, ojca Ilosa, który był ojcem Laomedona, a ten ojcem Priama, króla Troi. Pierwotnie miasto nosiło inne nazwy: Ilium, Ilion i Troas. W dodatku podobno Apollo pomagał w budowie cyklopich murów obronnych. Miasto ma więc dokładnie takie samo mityczne pochodzenie jak wiele świętych ośrodków w Grecji, o których już wspomniałem. Dlaczego w takim razie geograficzne położenie terenu wykopaliskowego, znanego dzisiaj jako Troja, nie pasuje do geometrycznej sieci boskich rodów? Czyżby Troja, którą odkrył Heinrich Schliemann, nie była identyczna z Troją mitologiczną? W Odysei występuje też wreszcie Agamemnon, który wraz z kilkoma towarzyszami ma być pochowany w Mykenach. Mykeny są częścią geometrycznej siatki, natomiast nie należy do niej miejscowość określana dziś jako Troja. Daje mi to wiele do myślenia. Według mitologii tereny wokół Troi miały zostać kiedyś opanowane przez kreteńskiego króla o imieniu Teukros. Jego lud nazywano Teukrami. Ale później przybył samotnie w te okolice królewicz Dardanos i założył małą osadę. Wkrótce potem zaczęto nazywać kraj od jego imienia Dardanią, Dardanele, a ponieważ jego syn miał na imię Tros, osada otrzymała nazwę Troas, i stąd późniejsi Trojanie. Ponieważ najstarszy syn Troasa nosił imię Ilos, osadę na wzgórzu nazywano również Ilion albo Ilios. Wyjaśnia to, skąd wziął się tytuł poematu Homera, Iliada. Z Iliadą Homera w ręku, jak mówi współczesna legenda, Heinrich Schliemann odkrył ponoć na nowo prastare miasto. Oczywiście lubię tego rodzaju historie. Oto zjawia się ktoś i twierdzi wbrew wszelkim poglądom naukowym, że opisana przez Homera bitwa o Troję rzeczywiście miała miejsce, łącznie z biorącymi w niej udział bohaterami. A potem odnajduje Troję. Fantastyczne! Tyle, że historia w tej postaci nie jest zgodna z prawdą. Co więc jest zgodne z prawdą? Przynajmniej życiorys tego fenomenalnego entuzjasty. Heinrich Schliemann przyszedł na świat 6 stycznia 1822 roku w Neubuków, Meklemburgia, jako syn biednego pastora. Podobno już jako dziesięciolatek napisał po łacinie rozprawę o wojnie trojańskiej. W 1836 roku rozpoczął praktykę kupiecką, a w 5 lat później jako steward płynął w kierunku Ameryki Południowej na pokładzie małego brygu Dorotea.
Statek miał awarię i rozbitkowie wylądowali w łodzi ratunkowej na holenderskim wybrzeżu. W Amsterdamie Schliemann został kancelistą i zarabiał całe $15 rocznie. Mówiono o nim, że wyróżniał się wielką oszczędnością, ogromną pilnością i znakomitą pamięcią. Po opanowaniu języka holenderskiego zagłębił się w angielskim i francuskim. Później doszły inne języki, jak choćby niełatwy rosyjski i dość skomplikowana dla Niemców greka. Już w wieku 25 lat Schliemann był niezależny jako agent handlowy i w 1847 roku założył w Petersburgu własną firmę handlową. W Rosji ciągnął wielkie zyski ze sprzedaży indyga, siarki, ołowiu i saletry i w kilka lat udało mu się zbić majątek. Ponieważ 4 lipca 1850 roku był przypadkiem w interesach w Kalifornii, został automatycznie Amerykaninem, gdyż owego dnia, w swoje narodziny, nowy stan USA uczynił swymi obywatelami wszystkich tych, którzy znajdowali się akurat na jego terytorium. Od 1858 roku Schliemann regularnie podróżował po świecie. Zainspirowany swoim Homerem i absolutnie przekonany o tym, że opisana w Iliadzie i Odysei Troja musiała kiedyś istnieć, zamieszkał w 1868 roku na stałe w Atenach. Ponieważ jego rosyjska żona nie chciała przenieść się do Grecji, rozwiódł się i szukał na miejscu partnerki przez ogłoszenia w prasie. I znalazł, a była nią śliczna 19-letnia dziewczyna. Wierny Homerowi nadał swemu pierwszemu dziecku na chrzcie imię Agamemnon. Na razie Schliemann, który już wtedy posiadał majątek wartości ponad 10 milionów marek, zwiedzał dalsze kraje, aż no właśnie, aż odkrył Troję. Ale odkrycie to wcale nie było takie oczywiste, jak można przeczytać w popularnych książkach. W odległości 4 kilometrów od Dardaneli, na obecnie tureckim terytorium, znajduje się wzgórze Hisarlik. Do wybrzeża Morza Egejskiego jest stąd niespełna 7 kilometrów. Wzgórze ma znaczenie strategiczne, gdyż musi je minąć każdy statek, który chce wpłynąć do Dardaneli. Starożytni Grecy nazywali to miejsce Hellespont, ponieważ Hele, córka króla Atamasa, miała tutaj spaść do wody z latającego barana. Zarówno Grecy, jak później Rzymianie przypuszczali, że w tej okolicy znajduje się Troja Homerowa, choć może nie akurat pod wzgórzem Hisarlik. Zaledwie 4 kilometry na południe od tego wzgórza leży wioska Bunarbashi i dokładnie tam szukali Troi fachowcy w ubiegłym wieku.
Na podstawie przekazów wytyczono teren przyszłych poszukiwań, ale miejscowi chłopi twierdzili jeszcze przed przybyciem Schliemanna, że fachowcy będą uganiać się za mirażem, gdyż Troja nie leży pod Bunarbashi, ale pod wzgórzem Hisarlik. Te właśnie kontrowersje skłoniły pochodzącego z Anglii Amerykanina, Franka Calveta, który pracował jako agent konsularny zarówno w Atenach, jak i w Stambule, do legalnego nabycia wzgórza Hisarlik. Calvet był tam przed Schliemannem i przed Schliemannem rozpoczął amatorskie prace wykopaliskowe. Miał nadzieję, że zdoła zachęcić szefów londyńskiego British Museum do większej akcji wykopaliskowej. Ci jednak odrzucili jego propozycję. Także Schliemann w Atenach dowiedział się o zamiarach Calveta i wyruszył w drogę, by kupić wzgórze Hisarlik. W ten sposób milioner Heinrich Schliemann spotkał obieżyświata Franka Calveta, któremu było na rękę pozbycie się Hisarliku i wszelkich związanych z tym kłopotów. Później, kiedy rozeszła się wieść o znalezieniu w Troi złotych przedmiotów, na pewno okropnie się złościł. Schliemann był sprytny i dowiódł tego również w następnych latach. Był najlepszym menedżerem public relations we własnej sprawie. Po transakcji z Frankiem Calvetem minęło jeszcze kilka miesięcy, zanim Schliemann otrzymał od rządu tureckiego pozwolenie na wbicie łopaty w Hisarlik. 11 października 1871 roku wszystkie problemy zostały wreszcie pokonane. Zaczęły się prace wykopaliskowe, które prowadziła 80-osobowa ekipa. Schliemann harował zawzięcie, nawet nadciągające chłody nie powstrzymały go od pracy. Kazał zbudować zwykłą drewnianą chatę, w której zamieszkał z żoną, na razie cierpliwie znoszącą wszelkie trudy, mimo że lodowaty wiatr dawał się jej mocno we znaki. Tak było do 15 czerwca 1873 roku, kiedy łopata jednego z robotników natrafiła na miedziane naczynie, wypełnione przedmiotami ze złota i srebra. Schliemann rozkazał robotnikom zrobić nieoczekiwaną przerwę, po czym ukrył skarb w chustce na szyję swojej żony. W chacie uporządkował znalezisko, włożył małżonce na głowę złoty diadem i polecił rozesłać na cały świat telegramy, że odkrył skarb Priama. Naturalnie były też kłopoty. Rząd osmański oskarżył go o kradzież wartościowych przedmiotów z ziemi tureckiej, a zazdrośni konkurenci twierdzili, że sam uprzednio zakopał skarb w ziemi. Dzięki swej elokwencji i potędze finansowej Schliemann rozwiązał wszystkie problemy. Przekopywał się warstwa po warstwie i wkrótce potem pytanie nie brzmiało już, czy odnalazł Troję, tylko którą Troję. Czy Troję Homerową?
Schliemann przemycił rzekomy skarb Priama za granicę i podarował go berlińskiemu Muzeum Prehistorii i Wczesnych Dziejów. Stamtąd Sowieci wywieźli go w 1945 roku jako łup wojenny do ZSRR i twierdzili przez dziesiątki lat, że nic nie wiedzą o skarbie Priama. Tak było do 1993 roku, odtąd Rosjanie i Niemcy rozmawiają o skarbie, ale do rozmowy włączył się także rząd turecki, który w obecnej Troi, jako atrakcji turystycznej, chciałby wybudować muzeum, gdzie byłyby eksponowane znaleziska. Czy Schliemann rzeczywiście odkrył mityczną Troję? Owo miasto, o którym Homer pisał w Iliadzie i w Odysei? Do dziś nie jest to tak całkiem pewne. Troja Homerowa powinna była być potężnym miastem, miejscem, w którym roiło się od wykształconych ludzi, miejscem, w którym znano pismo i w którym znajdowały się świątynie różnych bogów. Dotychczas archeolodzy przekopali się, co było naprawdę znakomitym wyczynem, przez 48 mniejszych warstw i 9 Troi, ale nigdzie nie pojawiła się choćby tabliczka z nazwą miasta. Jedyny odnaleziony dokument zawiera kilka hetyckich hieroglifów. Badacze wyciągają z tego wniosek, że Troja wcale nie była wczesnohistorycznym miastem greckim, lecz należała do innego ważnego kręgu kulturowego, a mianowicie do hetyckiego. Nawiasem mówiąc, wyjaśniałoby to również powody, dla których Troi nie można odnaleźć na geometrycznej siatce greckich bogów. Archeolog Schliemann natomiast wszędzie znajdował tylko potwierdzenie swych przypuszczeń. Kiedy odsłonięto spod gruzów jakąś bramę, natychmiast określił ją jako bramę skajską. Występuje ona u Homera, to stąd Achilles ten z piętą achillesową miał ścigać trzykrotnie wokół murów miejskich swego przeciwnika Hektora. Fundamenty większego budynku były dla Schliemanna pałacem Priama, a w 1872 roku twierdził on, że odkrył wielką wieżę, krótko wspomnianą przez Homera w czwartej pieśni Iliady. Później okazało się, że ta wieża to dwa niepozorne, przebiegające równoległe murki, a jego pałac Priama miał co najwyżej wielkość chlewika. Według Homera w pałacu tym miało się mieścić 50 sypialni, sal i dziedzińców. Także jego brama skajska nie była tą samą co u Homera. I tak dalej, i tak dalej, wobec coraz bardziej rozumowych metod porównań tekst Homera nie pasował do wyjaśnień, jakie Schliemann dawał wielu znaleziskom. Na krótko przed śmiercią sam Heinrich Schliemann miał wątpliwości, czy rzeczywiście odkopał Troję Homerową. I do dziś nie wiemy tego z absolutną pewnością.
Jego przyjaciel i kontynuator prac wykopaliskowych, znakomity archeolog Wilhelm Dörpfeld, zwracał mu niekiedy uwagę na fałszywe wnioski. Jeśli chodzi o Mykeny, gdzie Schliemann prowadził później wykopaliska, istnieją przekazy, że przyjmował swoje pomyłki z humorem. Co? Zawołał pewnego razu, a więc to nie są zwłoki i ozdoby Agamemnona? Trudno. Nazwiemy go Schulz. Od 1988 roku wykopaliska w Troi powierzono międzynarodowemu zespołowi pod kierunkiem profesora z Tybingi, Manfreda Korfmanna. I odtąd nie ma lata bez nowej sensacji. Około 90 specjalistów z najróżniejszych dziedzin i krajów stwierdziło dość szybko, że wzgórze Hisarlik było zasiedlone bez przerwy od początku trzeciego tysiąclecia przed Chrystusem aż do czasów rzymskich. Już najniższa warstwa, nazwana Troją Pierwszą, miała mury obronne o grubości ponad 2,5 metra oraz 3 bramy. Następne warstwy, Troja druga i trzecia, ujawniły pozostałości budynków mieszkalnych i tarasów, a do inwentarza należały również przedmioty z brązu i złota. W warstwach czwartej i piątej, datowanych na 2100 do 1800 lat przed Chrystusem, Trojanom wiodło się przypuszczalnie nieszczególnie. Takie przynajmniej wnioski wyciąga się na podstawie resztek ich pożywienia. Ponadto udało się dowieść, że miało miejsce kilka pożarów. Troja szósta zajmowała największą powierzchnię i datowana na lata 1800 do 1250 przed Chrystusem, powinna właściwie mieścić się w epoce opisanej przez Homera wojny trojańskiej. Zdaniem archeologów miasto padło jednak ofiarą trzęsienia ziemi. Z drugiej strony Troja szósta posiadała więcej pałaców oraz dłuższe i grubsze mury obronne niż jej poprzedniczki. Brakowało tylko śladów tak zażartej walki jak wojna opisana przez Homera. W Troi szóstej powinno było aż roić się od grotów strzał i oszczepów. Poza tym powinny były pojawić się przynajmniej pojedyncze gliniane tabliczki do pisania, ostatecznie to na nich pisano. Dopiero Troja siódma, która obejmowała mniej więcej lata 1200 do 1000 przed Chrystusem, odsłoniła śmieszną, długą na zaledwie 2,5 cm tabliczkę z brązu, a na niej, ledwo czytelne, hieroglify w języku luwijskim, spokrewnionym z hetyckim. Jak się wydaje, była to pieczęć jakiegoś handlarza. Dzięki temu rośnie coraz bardziej prawdopodobieństwo, że Troja i Wilusa to jedno i to samo, pisze Berget Brando w swej znakomitej książce na temat aktualnych wykopalisk. Ale co to jest Wilusa? To nazwa miejscowości w państwie hetyckim, wymieniana również w źródłach tego ludu. A więc ani śladu Troi Homerowej? Chyba że Hetyci nazywali w swoim języku Troję Wilusa?
Warstwa Troi ósmej zawierała jedynie nieistotne szczątki z czasów greckich, choć akurat w tej epoce inne części Grecji, Akropolis, Delfy, przeżywały największy rozkwit. Pozostaje jeszcze Troja dziewiąta, której powstanie datuje się na mniej więcej 500 lat po Chrystusie. Miejsce to okazało się rzymską świątynią Ilium. Czy więc Homer przesadzał bez miary, czy Troja Schliemanna nie jest Troją poety? Ale przecież było tam nie tylko właściwe wzgórze Hisarlik. Co znajdowało się wokół? Eberhard Zangger jest geoarcheologiem, czyli kimś, kto uprawia archeologię z punktu widzenia geologa. Odwrócił on oczy od wzgórza Hisarlik, spojrzał w dół na krajobraz nadmorski i popadł w zamyślenie. Potem wziął z półki starego Platona i kilkakrotnie przeczytał przekaz o Atlantydzie. W końcu Zangger zaczął liczyć, porównywać i kombinować. Rezultatem jego dociekań była książka, której wielu fachowców poświęciło zadziwiająco życzliwe komentarze. Eberhard Zangger próbuje w niej dowieść, że Troja była w rzeczywistości Atlantydą. Mocna rzecz. Czyżby rozwiązanie zagadki Atlantydy? Atlantyda i Troja to jedno i to samo miejsce? Dlaczego więc Homer wciąż pisze o Troi i o wojnie trojańskiej, a nigdy nie używa słowa Atlantyda? Amerykański archeolog Curtis Runnels powiedział o książce Zangera, że będzie miała na świat akademicki taki sam wpływ, jak odkrycie Schliemanna przed 100 laty. Brytyjski archeolog, profesor Anthony Snodgrass, jest zaś przekonany, że przeprowadzone przez Zangera porównanie między Atlantydą i Troją ma tak mocne podstawy, iż będzie zaprzątać specjalistów z wielu dziedzin wiedzy. Jeśli Zanger ma rację, Atlantyda alias Troja musiałaby zniknąć nie 9000 lat przed Platonem, ale dopiero około 1184 roku przed Chrystusem. Ponadto Atlantyda nie zatonęłaby w ciągu jednej, straszliwej nocy, lecz zniszczyłaby ją wojna trojańska. Przeczą temu warstwy Troja szósta i Troja siódma. To nie powódź czy wojna zniszczyły miasto, tylko trzęsienie ziemi. W dodatku Troja leży na wzgórzu Hisarlik, więc na pewno nie zostałaby zatopiona. Jak więc Eberhard Zangger zamierza pogodzić Atlantydę Platona z Troją Homera? Zangger ma swoje powody. Należy wątpić, czy mogą być one przekonujące. Słowo Atlantyda jest powszechnie znane, a jego dźwięk porusza w wielu ludziach czułą strunę. Atlantyda to fascynacja, sen ze świata snów, rajska kraina, która nigdzie nie istniała. Atlantyda jest jak cudowny świat dzieciństwa, to czarodziejska wyspa pokoju, bajka o szczęśliwym świecie i ludziach, którzy nie znają trosk.
Czy za Atlantydą kryje się coś więcej, a nie tylko życzenie, żeby istniała? Czy Atlantyda i Troja były, jak chciałby zademonstrować Eberhard Zangger, jednym i tym samym? Gdzie są najbardziej irytujące sprzeczności, gdzie potwierdzenie idei Zangera? A jeśli Zangger się myli, czy oznacza to definitywną śmierć Atlantydy? W końcu od wieków teoretyzuje się na temat lokalizacji tej mitycznej krainy, wciąż bez rezultatu. Kto stworzył ten mit Atlantydy? W jakiej postaci? Od kogo właściwie pochodzi ta oryginalna historia? Dzięki za wysłuchanie czwartego rozdziału audiobooka autorstwa Ericha von Dänikena pod tytułem W imieniu Zeusa. Zapraszamy do zasubskrybowania kanału Kroniki Tajemnic w oczekiwaniu na kontynuację oraz nadchodzące nowości.